Wyobraź sobie taką sytuację. Jedziesz gdzieś do pracy i ktoś się cię pyta, ile czerwonych samochodów zobaczyłeś na drodze? Prawdopodobnie nie byłbyś w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie, ponieważ nie zwracałeś na to zupełnie uwagi. Ale co gdyby ktoś powiedział ci, że za każdy czerwony samochód, który zobaczysz na drodze, dostaniesz sto złotych? Wtedy aktywnie skupiałbyś się i szukał każdego czerwonego samochodu, mijającego cię podczas drogi do pracy, spaceru czy też innej aktywności. Musisz zrozumieć, że w twoim życiu napotykasz na mnóstwo okazji, możliwości, ale musisz być ich świadomy i potrafić je dostrzec. Czasami są tuż obok, a ty nawet ich nie zauważasz. Ten przykład obrazuje, jak twoje postrzeganie i skupienie wpływa na kształtowanie twojej rzeczywistości. W ten sposób chcę ci przypomnieć, że okazje istnieją wszędzie, ale nasza zdolność do ich zauważania zależy w głównej mierze od naszej percepcji i sposobu postrzegania rzeczywistości. Jeśli nie wiesz, gdzie szukać okazji, możliwości na swój rozwój i osiągnięcie celów, na których ci zależy, to rozmawiaj z mentorami, ludźmi, którzy są już w miejscu, gdzie chcesz być, ponieważ oni mają wskazówki i wiedzę, której szukasz. Jeśli ten post był dla Ciebie wartościowy, to pomóż zapłacić mi mój ZUS, czyli zalajkuj, udostępnij i skomentuj.